Szanowni Państwo, drodzy widzowie, witam Was serdecznie w tym omówieniu devbloga na temat nacjonalistycznych Chin, watażków i Mandżurii. Serdecznie zapraszam na materiał. Od razu Paradox daje zapowiedź, że trzydziestego będzie livestream z Chin. Ogólnie jak w tym devlogu gdziekolwiek odnoszą się po prostu do Chin, to mają na myśli nacjonalistyczne Chiny Chiang Kai-sheka. Jakby to kogoś zastanawiało. Nowe nacjonalistyczne Chiny będą zaczynały jako kraj bez powiązań, rządzony przez Kuomintang. I szefem tego Kuomintangu oczywiście będzie Chiang Kai-shek. W odróżnieniu od Japonii, gdzie teraz będziemy zaczynać jako bez powiązań, wcześniej byliśmy faszystowscy i nie będziemy mieli Hirohito, którego będziemy mieli nowego premiera, no to sytuacja startowa, jeśli chodzi o politykę w Chińskiej Republice, jest mniej więcej taka sama, jaka była przed update'em. Czyli jest ten Chiang Kai-shek, no i jest partia Kuomintang bez powiązań. Gameplay Chianga będzie głównie opierał się na dyplomacji. Czyli będziemy się starali zebrać tych wszystkich watażków, jacy są w Chinach, i stworzyć z nich jako taką frakcję, która jest w stanie walczyć z Japończykami. Nasze Chiny na początku wyglądają w taki sposób i klikając sobie jeden z tych piętnastu miliardów eventów, które będą miały miejsce, będziemy starać się wciągać jako papety albo jako sojusznicy tych małych watażków do naszej frakcji. Też dużo fokusów będzie zależeć od tego, jak nam idzie. Tworząc tą zjednoczoną chińską frakcję, będziemy mogli odblokowywać kolejne fokusy militarne. Również ponieważ Chiny były bardzo dużym odbiorcą sprzętu od zarówno Ameryki, jak i Związku Radzieckiego w trakcie drugiej wojny światowej. Wiadomo, jedna z frakcji wspierały U S A, drugą frakcję Związek Radziecki, ale system otrzymywania ogólnie wsparcia od krajów będzie istniał. Tutaj mamy dwa przykłady, albo robimy fokus dla Związku Radzieckiego, który daje nam tańszy equipment, a możemy robić na przykład fokus dla Stanów Zjednoczonych, żeby częściej wysyłały one nam Lend-Lease'a. Cholera wie, jak to będzie działać, ale jak dobrze wiecie, sprzęt robiony przez boty zazwyczaj nie jest jakiejś mega wysokiej jakości. To jeszcze wam pokrótce pokazuję, jak wygląda ten path dla Chiang Kai-sheka. Jest on stosunkowo dobrze rozbudowany, więc powiedzmy, że będzie co klikać. Alternatywą do Chiang Kai-sheka jest Wang Jingwei, czy jakoś tak. Też idąc w Kuomintang możemy wybrać sobie jego jako alternatywę i nie musimy iść w Chiang Kai-sheka. Drzewko ma trochę mniejsze, ale mniej więcej połowę fokusów dzieli z Chiangiem. I o ile to drzewko Chianga polega na, powiedzmy, współpracy i tworzeniu takiego wielkiego chińskiego sojuszu przeciwko Japończykom, o tyle drzewko Wanga bardziej polega na zbudowaniu silniejszej Republiki Chińskiej samej w sobie. Powinniśmy na tym drzewku również mieć więcej możliwości odroczenia japońskiej inwazji. Tak, żeby można było jakoś przygotować się do obrony oraz to drzewko pozwoli nam być bardziej antykolonialnym niż jest rząd Chiang Kai-sheka. Ale z tego co rozumiem, również wzięcie tego drzewka nie pozwoli nam otrzymywać tych landlease'ów, które dostawał Chiang. Więc jak bierzemy sobie Chiang Kai-sheka, to bardziej idziemy w zjednoczoną chińską frakcję ze wsparciem zagranicy, natomiast jak bierzemy Wanga, to idziemy taką bardziej chińską autarkię. No dobra, to były dwa pafy bez powiązań, a przed nami paf faszystowski.
Wreszcie, wreszcie po chyba ośmiu latach, kiedy dodali Waking the Tiger, dodają do tej gry niebieskie koszule i będzie można iść w chiński faszyzm. Niesamowite to jest. Drzewko jest trochę mocno okrojone moim zdaniem. W porównaniu do tego nacjonalistów to drzewko jest trochę mniejsze. No jak możecie zobaczyć, parę tutaj ikonek, które się mienią, będziemy mogli na przykład iść w sojusz z Niemcami. Ale podejrzewam, że pomimo tego, że będziemy faszystowscy, i tak będziemy mieli wojnę z Japonią, bo tutaj żadnej japońskiej flagi do sojuszu nie widzę. O ile tamte dwa pafy, czyli Changa polega na tym, że wzmacniacie sojusz, żeby wzmocnić Chiny, no to w tym Wanga wzmacniacie Chiny, żeby wzmocnić sojusz. No to tutaj robicie inaczej. W przypadku tych niebieskich koszul po prostu chcecie wszystkich podbić. Więc jeśli lubicie gameplay agresywny, czyli wbijamy się od razu w tego Japończyka, wbijamy się w tych wszystkich watażków, wbijamy się w komunistów, no to to jest path dla was, bo całe to drzewko ma być na temat podbojów. Również weźcie pod uwagę, że wzięcie tego drzewka sprawi, że nie tylko będziecie mogli podbijać watażków i komunistów, ale również o wiele szybciej wybuchnie wojna z Japonią. Więc jest to trochę miecz obusieczny, możecie sobie podbijać te watażki, żeby być silniejszym, ale jednocześnie Japończyk przyjdzie szybciej was zaatakować. I ostatnim, czwartym pafem jest demokracja. O ile wcześniej, jako Kuomintang, zostawaliśmy w końcu demokratyczni, bo braliśmy fokusy z drzewka i w końcu się tą demokracją stawaliśmy, o tyle teraz będziemy bardziej takim autorytarnym reżimem jako ten Kuomintang. Ale zamiast tego Chiny dostały po prostu całe własne nowe drzewko demokracji. A nazywa się to Chińska Liga Demokratyczna i wydaje mi się, że to drzewko jest chyba najmniejsze i trochę najbiedniejsze z tych wszystkich czterech. Za wiele klikania tutaj nie ma i jedyną część, którą mamy współdzieloną z na przykład Wangiem, to jest możliwość uniknięcia wojny z Japonią przez jakiś czas. Do wyboru, jako demokracja, będziemy mieli całych czterech prezydentów. Jakbym miał zgadywać, gdzie będzie jakiś easter egg do odblokowania jakiegoś sekretnego przywódcy, bo zawsze w każdym D L C jest jakiś sekretny przywódca, sekretny fokus. Jest zawsze coś, to trzeba, wiecie, pokombinować, żeby mocno odblokować. Jakbym miał zgadywać, to ten sekretny przywódca to pewnie będzie tutaj, w tym miejscu, jako ten prezydent republiki. Pewnie będzie można wybrać Mao Zedonga i zjednoczyć Chiny jednym kliknięciem, czy coś takiego. Nie wiem tego, ale podejrzewam, że coś takiego może być. Ja zgadywać, to tutaj jest najwięcej przestrzeni do zrobienia takiego myku. Cholera wie, co to są za liderzy i cholera wie, co oni dają. Również, żeby zostać tą demokracją, będziemy musieli wydawać sporo pepeków. Ogólnie również grając tą demokracją, najbardziej ze wszystkich frakcji możemy odciągnąć japońską inwazję, ale gra w żaden sposób nie informuje, w jaki sposób mamy się rozszerzyć z tej republiki. No ile Kuomintang robi frakcję, niebieskie koszule robią podbój, no to tyle ten devblog w żaden sposób nie mówi, w jaki sposób zwiększają swoje wpływy demokraci. Więc nie mam pojęcia, jak oni to robią. Czy oni robią sojusz, czy robią aneksję, nie wiem, nie mam pojęcia, nigdzie to nie jest napisane. Ale tak czy inaczej, wszystkie te cztery pafy mają bardzo fajną ekonomię. Takie consumer goodsy dwadzieścia pięć, construction dziesięć i nie możemy praktycznie zmieniać naszych praw ekonomicznych. Fuel gain minus pięćdziesiąt procent, no to raczej build na samoloty i czołgi odpada. A production efficiency growth minus czterdzieści Sprawia, że lepiej nie zmieniajcie waszych startowych ustawień produkcji. Polecam tego nie robić. Nic ogólnie nie jest napisane, czy drzewko zmienia się w zależności od tego, jaki macie rząd, więc zakładam, że za każdym razem jest takie samo. Innego nie pokazują, więc po prostu to jest chyba drzewko ekonomiczne do waszych czterech pafów. Cokolwiek weźmiecie i tak będziecie grali tym. Dobrze, że w czwartym fokusie mamy czwarty research slot i na piątym fokusie mamy piąty. Podejrzewam, że na te piąty pewnie potrzeba będzie sześćdziesiąt fabryk czy coś takiego, żeby go odblokować. Więc wygląda na to, że nasza baza przemysłowa do wynajdywania będzie lepsza niż ta japońska. Pytanie zasadnicze, czy zaczynamy z dwoma czy z trzema slotami badawczymi, bo jak z dwoma, no to Japończyk nas mega szybko przegoni z technologią, a jeśli z trzema, to my mega szybko przegonimy Japończyka, więc trochę balansu tutaj nie widzę, ale może mnie jakoś zaskoczą. I cały nasz gameplay ekonomiczny będzie polegać na tym, żeby zdjąć siebie te nerfy, ale szkoda, że te, przez ten koszt ekonomiczny, to nawet jak zrushujemy sobie faszyzm na Chinach, to i tak pewnie War Eco nie damy rady wrzucić, bo będzie kosztowało jakieś pięćset. Również mamy nerfa do armii. Najbardziej boli ten Division Recovery Rate, jeśli ma być szczery, i mamy ten fajny bonus do Recruitable Population z Indii. Tylko z Indii mamy chyba siedemdziesiąt procent, a tutaj mamy prawie osiemdziesiąt procent X D. I mamy max entrenchment minus jeden. <laughs> Ciekawe, czy da się mieć ujemny entrenchment. Muszę to sprawdzić, jak to wyjdzie ten D L C. Drzewko wojskowe również jest współdzielone między wszystkimi czterema pafami. Więc demokraci ani koszule nie mają jakiegoś swojego własnego drzewka, wszyscy robią mniej więcej to samo. Nie mamy również osobnych branchy dla samolotów i dla floty, wszystko jest w jednym drzewku. Czy nie jest to jak u komunistów, że mamy podwójne drzewko, tylko jest pojedyncze i dosyć krótkie. Pozwoli nam ono za Command Power odblokowywać jakieś możliwe boosty do defensa przed Japończykami. Podejrzewam, że te boosty będą po to, żeby zablokować Japończyka przed rozwaleniem nas w ciągu roku. Okazuje się, że jednak gadam głupoty i jest osobne drzewko dla lotnictwa. Oszukali mnie. Czyli pewnie dla okrętów też jest dalej. Nie wiem szczerze, po co na Chinach osobne drzewko do lotnictwa, ale jest i możecie sobie je robić. Jest rzeczywiście osobne drzewko dla floty. Ale podejrzewam, że raczej floty, żeby walczyć z Japonią, to my sobie tutaj nie zrobimy. Ciekawe, czy będzie można chociaż odblokować podstawowe designy, żeby nie musieć tego wszystkiego badać. Tak czy inaczej, ani siły lotnicze, ani flota mnie za bardzo na tej Chinach nie interesują, bo no powiedzmy sobie szczerze, zanim wy zjednoczycie te Chiny, pokonacie Japończyka, będzie czterdziesty piąty i wy ani sił powietrznych, ani floty nie zrobicie do końca gry raczej. Jak nie będziecie chcieli grać World Conquest do pięćdziesiątego szóstego. Ale mamy nawet dwóch admirałów. Ciekawe, czy mają czym pływać. Tu przed wami jest wrzucone, jak wygląda całe chińskie drzewko. To jest w trzysta sześćdziesiąt p i nic, cholery nic na tym nie widać. Ale w tym drzewku nic więcej niż to, co pokazali, się nie kryje. Z lewej strony jeszcze mamy jakieś fokusy do atakowania Mandżukuo. Pewnie jakby się wyzwoliło niepodległe czy coś takiego. Dobra, zeszliśmy już sobie z nacjonalistów i teraz przechodzimy na watażków. Drzewko watażków wygląda prawie identycznie, czyli albo kolaborujemy z nacjonalistami, albo z komunistami, albo robimy opozycję i próbujemy stworzyć własny rząd. Mamy też malutkie drzewko ekonomiczne i malutkie drzewko wojskowe i praktycznie każdy z tych watażków ma coś takiego, czyli zmian do nich praktycznie nie uświadczycie, ale niektórzy watażkowie mają własne mikrodrzewka. Tutaj po lewej macie Jak wygląda mikrodrzewko dla Makliki, po środku dla Sichuanu, a po prawej to, nie wiem, może to jest Yunnan? Cholera wie, co to jest. Tak czy inaczej, większość watażków będzie miała tylko to generyczne drzewko z góry, natomiast niektórzy, czyli jakieś, nie wiem, pięć sześć watażków, ma takie malutkie drzewko dla siebie, żeby móc coś zrobić. Czyli podejrzewam, że zaatakować swoich sąsiadów, żeby były trochę mniejsze lagi. I teraz, proszę Państwa, przechodzimy na to, na co wszyscy czekali, czyli Mandżuria. Mamy nowego marszałka dla Mandżurii. A ogólnie drzewko jakie było, takie pozostaje. Ogólnie w drzewku zrobili dwie rzeczy. Ono prawie zostaje takie samo. Dosłownie dziewięćdziesiąt procent drzewka jest praktycznie takie, jakie było. Dostosowali Mandżurię pod Japonię, czyli jak Japonia robi jakieś fokusy, to żeby odzwierciedlały się one w mandżurskim drzewku i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, żeby się nie bugowało. I dodali parę fokusów na samym końcu drzewka. Czyli to drzewko prawe, jak i górne lewe całe jest identyczne. Dalej mamy podział na uległość albo asertywność, a z prawej strony szukamy wsparcia międzynarodowego, żeby zdjąć z siebie nerfy ekonomiczne. O tyle sama końcówka obu tych drzewek została trochę zmieniona. W prawym drzewku, po tym jak już zniesiemy z siebie traktaty, to możemy zaatakować więcej krajów niż mogliśmy wcześniej. Natomiast w lewym dodali na samym końcu kilka subpathów. Teraz jak idziemy w posłuszeństwo, mamy dwa subpathy, czyli stary, robimy taki ala sojusz chińsko-japoński, albo mamy typową ścieżkę, że Japonia robi po prostu z nas takiego zwykłego, typowego papeta, dogniata nas do ziemi. Natomiast ciekawe rzeczy dzieją się z prawej strony, jak już się zbuntujemy przeciwko Japończykom. Otóż mieliśmy jeden path, który polega na odbudowie Qinga, no to teraz mamy cztery pathy, czyli możemy iść w path imperatora i albo zrobić sobie kraj cesarski, albo możemy zrobić taką konstytucyjną monarchię, albo, co jest bardzo ciekawe, możemy odstrzelić cesarza chińskiego i wtedy możemy iść albo w taką semidemokrację, albo możemy iść w komunizm. I słuchajcie, to jest dosyć ciekawe. Będziemy mogli iść w komunistyczną Mandżurię. Oczywiście ja zawsze będę iść w monarchię absolutną, ale wy macie nowe zabawki do grania Mandżurią na niehistorykach. Smutno mi trochę, że praktycznie nie będzie całego nowego mandżurskiego drzewka i Mandżuria nie będzie istotną częścią tego D L C K i że praktycznie nie będziemy w stanie tej monarchii chińskiej za bardzo sobie odbudowywać. No bo nawet jak wygramy wojnę z Japonią o niepodległość, no to i tak potem Chiny w jakimś tam roku czterdziestym będą na tyle mocne, że raczej nas dojadą. No ale będzie można próbować, zobaczymy jak to będzie wyglądać. No. Ja liczyłem na całe nowe drzewko, dostaliśmy z dwadzieścia procent nowych rzeczy. Całe szczęście, że po graniu tego D L C K dalej będzie można grać w Kaiserreicha, proszę Państwa. No i ogólnie to już są wszystkie informacje, jakie Paradox dał. I w tym również momencie wydaje mi się, że omówiliśmy sobie chyba wszystkie nowe drzewka, jakie wychodzą. Jeżeli się oczywiście nie mylę, ale chyba już nic nowego w tym D L C ku nie będzie. Tak czy inaczej. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie lajka, suba, dajcie komentarz, wejdźcie na Discorda i napiszcie, jak się zapatrujecie ogólnie na te Chiny. Bardzo mnie to ciekawi.
Czy będziecie chcieli grać jako nacjonaliści, czy będziecie chcieli grać jako watażkowie, czy oczywiście jak prawdziwe gity będziecie grali tylko Mandżurią. Ja was zaś żegnam i do zobaczenia w następnym materiale już wkrótce. Cześć i pa! Również chciałem podziękować wszystkim patronom oraz osobom wspierającym ten kanał. Jeśli zaś ty chcesz zostać patronem, zarówno na YouTubie, jak i w opisie tego materiału masz link do wspierania.